Cechy, na które zwracam uwagę przy selekcji zwierząt do dalszej hodowli pod kątem celu hodowlanego, który sobie obrałem, to jest przede wszystkim w przypadku gupików rozmiar, dlatego że jest to cecha, którą można z powodzeniem potwierdzić już u tygodniowego, dwutygodniowego narybku. Rybki, które po prostu rosną najszybciej, będą miały fajny rozmiar. Jeżeli pierwszy raz rozmnażacie u siebie dane osobniki, czyli zakupiliście, to warto poczekać z odrzucaniem z hodowli tych mniejszych, dlatego że czasem się okazuje, że te większe samce szybko rosnące na przykład będą bezpłodne. Różne są to przyczyny naturalne i niekoniecznie, ale jeżeli macie już ustabilizowaną linię, to rozmiar jest to pierwsze kryterium odrzutu części młodych. Kolejną kwestią związaną z rozmiarem jest tak zwane wykorzystanie paszy, pobieranie pokarmu, czyli jak organizmy ryb potrafią wykorzystać paszę, którą im podajecie do prawidłowego rozwoju. Jest to częściowo warunkowane genetycznie, częściowo po prostu predyspozycjami gatunkowymi. Na przykład jeżeli zakupicie rybki od hodowcy, który karmił je żywą artemią i wysokiej jakości płatkami spirulinowymi, a wy będziecie im podawać mrożonego surowca, no to młode przez kilka pokoleń nie będą tak super rosły. Z czasem zobaczycie, że część rybek będzie u was osiągała większe rozmiary, będzie żywotniejsza i te należy wybierać do dalszej selekcji. To rozumiem przez wykorzystanie paszy. Aktywność fizyczna. Tutaj chodzi głównie o zaloty i o chęć do kopulacji. Jest to też bardzo ważna cecha. Oczywiście to już rybki muszą być w miarę dojrzałe, żeby można było stwierdzić z powodzeniem, czy samce uganiają się za samiczkami, ale bywa tak, że w liniach długo prowadzonych, gdzie nie zwraca się uwagi na to, dochodzi do sytuacji, w których samiczka rodzi na przykład 3-5 młodych. W takiej sytuacji długotrwałe utrzymanie stabilnej linii staje się właściwie niemożliwe i potrzeba jest wprowadzenia świeżej krwi do danej linii.
Także to jest też ważny aspekt. Kopulacja, zaloty. Samce potrafią po prostu stracić chęć do uganiania się za samiczkami. I wtedy nawet jeżeli są płodne i produkują dużo spermy, samiczki produkują dużo jajeczek, to ta kopulacja jest taka słaba i zapłodnionych jest bardzo niewiele jajeczek. Rodzi się niewiele młodych. Parametry wody. Tutaj też przystosowanie jest, prawda, określone gatunkowo. Wiadomo, że gubik nie będzie pływał w morskiej wodzie. Ale są to rybki dosyć plastyczne. Większość zwierząt zresztą ma pewien zakres warunków środowiskowych, w których czuje się dobrze, pewien zakres, w których czuje się średnio dobrze, ale powiedzmy, że takie organizmy, które uważane są za proste w hodowli, mają po prostu te zakresy parametrów fizykochemicznych otoczenia, w którym są trzymane, dość duży. I znowu na przykładzie gubika. Kupujecie sobie rybki od profesjonalnego hodowcy, który trzymał je w systemie rakowym, gdzie była stała podmiana wody, potężna filtracja i rybki wpuszczacie do akwarium, gdzie u was podmieniacie wodę raz w tygodniu, a ryb jest sporo na litr. No i się okazuje, że te rybki za dobrze się nie czują. Może nie zdychają, ale płetwy mają sklejone, są takie apatyczne, słabo żerują. No i tutaj znowu część genów była tak selekcjonowana, te geny były aktywne, że dostosowały organizm rybek do danych warunków. Zobaczycie, że jak urodzą się wam młode, to część z nich będzie się zachowywała i czuła lepiej u was. Dlatego bardzo ważne jest, żeby jak najszybciej przy zakupionych rybkach, jeżeli warunki różnią się sporo niż te, w których ryby przyszły na świat, doprowadzić do porodu samiczek i skupić się przede wszystkim na odchowaniu zdrowych młodych, czyli selekcjonować już te młode, które najlepiej będą się u was czuły. Na przykład jeśli macie ryby z importu z Tajlandii.
Rodzice czasem żyją, czasem nie. Ważne, żeby doprowadzić do porodu. Macie kilkadziesiąt sztuk na rybku. Selekcjonujcie tak, żeby wybierać te, które po prostu czują się dobrze w tych warunkach, jakie im możecie zapewnić. Żywotność. To jest taka cecha, na którą też zwracam ostatnio uwagę, bo bywa, że rybki po prostu w kolejnych pokoleniach stają się mniej aktywne. A po co komu piękna ryba, która leży na dnie? No właśnie. Na końcu są kolor i kształt ciała. Jak już przejdą wstępne kryteria rybki, to wtedy możemy się skupić na tym, jaki kolor i jaki kształt sobie obraliśmy za cel w danej linii osiągnąć. To samo dotyczy też innych zwierząt, czy to są gekony, czy pytony. Jest jeszcze jeden aspekt, który omówię tylko pokrótce, to jest ta niespodzianka. Chodzi o tak zwane modyfikatory. Czyli w przypadku gupików na przykładzie ogonka sobie spróbujemy omówić. Modyfikatory to są oczywiście geny też, które wpływają na ekspresję pewnych cech w organizmie. Czyli na przykład mamy gen, który odpowiada za zabarwienie ogonka na kolor biały, ale u części rybek zobaczycie, że ten biały jest taki czysty, śnieżno-biały. Naprawdę piękny, wyróżniają się one. A u innych jest taki szarawy, przybrudzony. No i właśnie obie rybki mają kolor biały genetycznie, ale jedne mają modyfikator, który powoduje, że ten ogonek staje się bielszy, a drugi, że ten ogonek staje się bardziej szary. Tak samo będzie na przykład u gekonów lamparcich tangerine. Niektóre będą pięknie pomarańczowe, wręcz wpadające w czerwień, mają modyfikatory odpowiedzialne za wzmocnienie koloru pomarańczowego, a inne będą szarobure, brązowawe. I te modyfikatory z czasem się koncentrują. Także ulegają koncentracji, przez pozytywną selekcję można je wzmacniać. Porozmawiamy sobie o nich więcej, bo będzie na nich osobny filmik, dlatego że temat tych modyfikatorów jest dosyć istotny z punktu widzenia hodowcy, który chce prowadzić stabilną własną linię danych zwierząt, czy to gupików, czy pytonów, czy gekonów, wszystko jedno.